Cześć, witajcie w pierwszym odcinku naszej serii Matematyka, matura podstawowa. Tak jak obiecywaliśmy, będziemy krok po kroku przerabiali wymagania z podstawy programowej z matematyki w szkole średniej. Pierwszą umiejętnością, którą musi posiadać uczeń, jest przedstawianie liczb rzeczywistych w różnych postaciach, na przykład ułamka zwykłego, ułamka dziesiętnego okresowego, z użyciem symboli pierwiastków czy potęg. Dzisiaj zajmiemy się ułamkami. Najbardziej powszechnym, najczęściej używanym ułamkiem jest ułamek zwykły, który zapisujemy w takiej formie, jak tutaj widzicie. Zatem licznik, cyfra, która jest na górze, jest oddzielona od mianownika, cyfry, która jest na dole, kreską ułamkową. Ułamki zwykłe nie jest to nic innego jak inna forma zapisu dzielenia. Załóżmy, że mamy ułamek 1/3. To samo moglibyśmy przedstawić w takiej formie. 1 podzielić na 3. To może przejdźmy do jakichś małych zadań. Zaczniemy od dodawania. Do naszej 1/3 dodamy 2/5. Jak zapewne pamiętasz jeszcze z podstawówki, mianowniki w naszych ułamkach, które chcemy dodać, muszą być takie same. Jak to osiągnąć? Musisz znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność tych dwóch liczb. W naszym przypadku jest to trójka i piątka. Najprościej będzie to pomnożyć. Zatem przemnożymy trójkę razy piątkę. Tylko pamiętaj, że jeżeli mnożysz mianownik ułamka przez daną liczbę, przez taką samą liczbę musimy pomnożyć również licznik. Zatem przez 5 mnożymy także jedynkę. Z kolei w drugim ułamku musimy zrobić odwrotnie. Zatem piątkę mnożymy razy trójkę, czyli mianownik drugiego ułamka. A skoro mnożymy mianownik, to także licznik. Więc otrzymujemy 5 piętnastych plus 2 razy 3 to 6 piętnastych. Jak widzisz, mianowniki mamy tej samej wartości. Zatem możemy to dodawanie zapisać w takiej oto formie. Jeżeli mianownik musi być taki sam, to wystarczy, że dodamy liczniki. 5 plus 6 równa się oczywiście 11. Zatem wynik naszego dodawania to 11 piętnastych.
Odejmowanie jest analogiczne, dlatego przejdziemy teraz od razu do mnożenia. Tutaj trochę więcej się dzieje. Zatem pamiętaj, że jeżeli chcesz pomnożyć dwa ułamki, weźmy te same 1 trzecią i 2 piąte, to już nie mnożymy jedynie liczników, a mianowniki muszą być takie same. Ale pamiętaj, mnożysz licznik razy licznik, 1 razy 2 i mianownik razy mianownik, czyli 3 razy 5. Otrzymujemy 2 piętnaste. Przejdziemy od razu do dzielenia. Zostaniemy przy tych samych ułamkach. I teraz co musimy zrobić? Musisz wykorzystać własność ułamków, która mówi, że mnożenie jest odwrotnością dzielenia. Zatem nie będziemy dzielili tych ułamków przez siebie, ale pomnożymy 1 trzecią przez odwrotność 2 piątych. I teraz szybko przypominam, co to jest liczba odwrotna. Liczba odwrotna jest to po prostu zamiana naszego licznika z mianownikiem. Odwracamy ułamek do góry nogami. Chcąc wykonać mnożenie, musimy odwrócić nasze 2 piąte. Więc mnożymy 1 trzecią razy 5 drugich. Więc zostaje nam tylko licznik razy licznik 5, mianownik razy mianownik to 6. Zatem nasz wynik to 5 szóstych. Często zapewne Ci się zdarza pomylić liczbę odwrotną z liczbą przeciwną. Dlatego szybkie przypomnienie, co to jest liczba przeciwna. Liczba przeciwna jest to taka, która leży po drugiej stronie zera na osi liczbowej. Więc gdybyśmy mieli oś liczbową, oczywiście oznaczamy 0, zaznaczamy gdzieś tutaj 2 piąte, to liczbą przeciwną do 2 piątych będzie minus 2 piąte, czyli ma przeciwny znak. I pamiętaj, leży w tej samej odległości od zera. Zatem mając 2 piąte, mamy liczbę przeciwną minus 2 piąte. Gdybyśmy mieli minus 3 siódme, to liczbą przeciwną będzie oczywiście 3 siódme. Pamiętaj, wystarczy, że zmienisz znak. Czyli tutaj tak rozróżniamy liczbę odwrotną od liczby przeciwnej. Teraz przejdziemy do ułamków dziesiętnych. Zapisujemy je już bez kreski ułamkowej. Jedynie naszym separatorem od liczb całkowitych jest przecinek. Mamy ułamek 3 setne. To zapiszemy go właśnie w tej postaci w formie dziesiętnej. Skąd wiesz, w którym miejscu ma się znaleźć trójka? Patrzysz w mianowniku, ile masz zer. Zawsze musi to być wielokrotność potęgi dziesiątki, czyli 10, 100, 1000. I zależy od tego, ile masz zer na dole, tyle będziesz miał miejsc po przecinku. Gdybyśmy mieli 3 dziesiąte, zapiszemy to w ten sposób. Już jedno zero, jedno miejsce po przecinku. Gdybyśmy mieli 3 tysięczne, to ile zer? Mamy 3 zera. Więc miejsc po przecinku będziemy mieli jedno zero, drugie zero i trzecie zero to musi być już nasza cyfra z licznika. Zatem trójka. Co w przypadku, jeżeli będziemy mieli 11 setnych? 11 setnych, zobacz, masz dwa miejsca po przecinku, 2 zera i dwie cyfry w liczniku, czyli po prostu 0,11. Mówimy o liczbach rzeczywistych, także to nie są jedynie wartości poniżej jedynki, ale także dużo większe. Weźmy pod uwagę dwie całe, 2 piąte. Jak to zapiszemy? Pamiętaj, jeżeli chcesz to zapisać w formie ułamka dziesiętnego, w mianowniku musisz mieć wielokrotność potęgi dziesiątki. Aby otrzymać w mianowniku co najmniej dziesiątkę, no to piątkę musisz przemnożyć razy 2 oczywiście. Dwie całe przepisujemy. I pamiętaj, jeżeli mnożysz mianownik, to również licznik tego samego ułamka. Zatem 2 piąte to jest to to samo co 4 dziesiąte. I tutaj, jeżeli chcemy zapisać to w postaci ułamka dziesiętnego, no to przepisujemy nasze całości, czyli 2 i po przecinku co? 4.
Teraz przejdziemy do mnożenia ułamków dziesiętnych. Z tego względu, że dodawanie i odejmowanie jest banalnie proste, tak jak na liczbach całkowitych je wykonujemy, jedynie musisz uwzględnić przecinek. Dlatego przejdźmy do mnożenia i nasze 3 dziesiąte pomnóżmy razy 3 tysięczne. Jak byś to zrobiła? Zrobił? Pamiętaj o jednej istotnej rzeczy. W zależności od tego, ile mamy cyfr po przecinku w jednej i w drugiej liczbie, tyle samo cyfr po przecinku będziesz miał, miała w swoim wyniku. Na razie weźmy pod uwagę tylko mnożenie naszych cyfr bez uwzględnienia przecinka, czyli mamy 3 razy 3 to jest 9. Teraz postawimy sobie 0 od części całkowitych i musimy teraz określić, ile jeszcze zer będziemy mieli po przecinku. Tak jak wcześniej wspomniałem, musimy zobaczyć, ile masz cyfr po przecinku w naszych liczbach, które mnożymy przez siebie. Czyli mamy tutaj 3 cyfry, tutaj jedną, zatem razem 4. Jak widzisz, mamy dziewiątkę, to jeszcze potrzebujemy 3 zer. A weźmy sobie kolejny przykład. Tym razem zajmiemy się dzieleniem. Podzielimy nasze 3 dziesiąte na 3 tysięczne. Łatwiej to będzie policzyć, przekształcając nasze ułamki dziesiętne na ułamki zwykłe. Czyli mamy 3 dziesiąte podzielić na 3 tysięczne. Pamiętasz, jak wykonujemy dzielenie? Czyli mnożymy przez odwrotność tego ułamka. 3 dziesiąte mnożymy razy 1000 trzecich. I zobacz, jak pięknie trójki nam się skracają. 1, 0. Zostaje nam zatem 100 pierwszych. A 100 pierwszych to jest to oczywiście 100. I to jest kolejny przykład zapisu liczby rzeczywistej. Nasze 100 całych możesz zapisać w formie 100 przez 1.
Kolejnym rodzajem ułamków są ułamki dziesiętne okresowe, czyli takie, w których rozwinięcie dziesiętne jest nieskończenie długie. Czyli tak jak w tym przypadku 1/3, możemy to zapisać właśnie w takiej formie. A skąd to się wzięło? Już Ci tłumaczę. Gdy skorzystamy sobie z kalkulatora i podzielimy 1 na 3, co jest analogiczne do zapisu 1/3, otrzymujemy taki oto wynik. 0,33333333333, czyli nieskończenie wiele trójek, tyle ile Twój kalkulator będzie miał miejsca w pamięci. Dlatego w matematyce postanowiono sobie uprościć ten zapis, bo tak byśmy musieli to pisać w nieskończoność. Ale po co, skoro możemy to samo oznaczyć właśnie w okresie, czyli zapisując trójkę w nawiasie. Ale co w troszeczkę innym przypadku. Podzielmy 3 na 7. Czyli mamy ułamek 3 siódme. Daje nam taki właśnie wynik, jak widzicie na kalkulatorze. 0,428571 4, 2, 8, 5, 7, 1 i tak dalej. Skąd ta szóstka? Pamiętaj, że kalkulator ma ograniczoną pojemność. Jeżeli skończył mu się miejsce na wyświetlaczu, ostatnią cyfrę zaokrągli ją. Wcześniej przy trójce zaokrąglał w dół, czyli nie mieliśmy tego problemu. Ale tutaj zobacz, byłoby 2, 8, 5, 7, 1. Czyli siódemka powoduje nam to, że zaokrąglamy piątkę do góry. Widzisz? Stąd jest ta szóstka. Ale wracając do naszego ułamka okresowego. Nasza okresowość to są te raz, 2, 3, 4, 5, 6 cyfr. Możemy to zapisać w taki oto sposób. 4, 2, 8, 5, 7, 1 w nawiasie, czyli w okresie. Nie musisz zapisywać tego tak w nieskończoność. Teraz pokażę Ci w prosty sposób, jak dla takiego ułamka okresowego, dziesiętnego okresowego, znaleźć zapis w postaci ułamka zwykłego. Weźmy trochę krótszy przykład i liczbę 45 w okresie. I oznaczymy go jako x. Ułamek dziesiętnookresowy przyporządkujemy naszej niewiadomej x. Teraz pomnożymy obie strony równania razy 100. Ponieważ mamy dwa miejsca po przecinku. 100, gdybyśmy opuścili okres, będzie to 45 setnych. A mnożymy teraz razy 100, aby tą część, która jest w okresie, wyciągnąć do liczb całkowitych. Zatem mamy 100x równa się 45,45 w okresie. Teraz odejmiemy nasze pierwsze równania, tak jakby. Czyli odejmujemy nasz x, który jest równy 45 setnych w okresie. Zatem mamy 100 odjąć x to jest 99x i 45,45 w okresie to jest 45. Zatem rozpiszę Ci tutaj 45,45 w okresie minus 0,45 w okresie, a to będzie właśnie nasze 45. Więc mamy 99x równa się 45. Więc tutaj już prosta matematyka. X otrzymujemy oczywiście przez podzielenie go przez liczbę, którą przy nim mamy, przez którą go mnożymy, czyli w tym przypadku 99. Więc x równa się 45 99. To by było na tyle z ułamków. Jeżeli coś było niejasne, szybko daj znać w komentarzu, chętnie dogram lekcję uzupełniającą. I widzimy się niebawem w kolejnej lekcji, na której omówimy zapis liczb rzeczywistych z wykorzystaniem symboli pierwiastków i potęg. Do zobaczenia! Hej! A i nie zapomnij, jeżeli jeszcze nas nie zasubskrybowałeś, na dole masz do tego przycisk.